Wyobraź sobie, że popularne środki, takie jak kaptopril pod język, aspiryna czy kardiomagnil, a nawet kroplówki, wydają się szybkim rozwiązaniem, ale w rzeczywistości mogą przynosić więcej ryzyka niż korzyści. Błędy przy nadciśnieniu zdarzają się częściej niż myślisz, a każdy z nich może poważnie zaszkodzić Twojemu sercu i naczyniom krwionośnym. Witam Was, drodzy przyjaciele. Z tej strony lekarz kardiolog z 30-letnim doświadczeniem klinicznym, dr Iwanowa. Dzisiaj mam dla Was niezwykle ważne informacje. Jak bezpiecznie kontrolować ciśnienie tętnicze. Zanim zaczniemy, proszę zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie najważniejszych informacji o zdrowiu serca. W tym materiale omówię 5 najczęstszych błędów, których należy unikać. Dowiecie się, dlaczego gwałtowne obniżanie ciśnienia może wywołać udar, kiedy aspiryna jest pomocna, a kiedy może być niebezpieczna, dlaczego kroplówki nie zastąpią codziennej terapii i dlaczego ignorowanie nadciśnienia stopniowo niszczy naczynia krwionośnie. Subskrybujcie mój kanał, ponieważ tutaj otrzymujecie wyłącznie sprawdzone porady przedstawione w sposób zrozumiały dla każdego, dzięki którym możecie chronić swoje serce bez ryzykowania zdrowiem. Ta wiedza naprawdę pomaga żyć dłużej i szczęśliwiej. Wielu pacjentów uważa, że szybkie rozpuszczanie tabletek pod językiem natychmiast rozwiązuje problem wysokiego ciśnienia. Pozwólcie, że przytoczę prawdziwy przykład. Jedna z moich pacjentek po długim locie napotkała trudności na kontroli granicznej. Nie znała języka, bardzo się denerwowała i czuła, jak jej ciśnienie zaczyna rosnąć. Pierwszy pomiar wyniósł 160, a po kilku minutach już 180 na 100. Przestraszona postanowiła gwałtownie obniżyć ciśnienie. Najpierw rozpuściła jedną tabletkę kaptoprilu, potem kolejną, w sumie 4, a dodatkowo przyjęła moksonidynę. Po godzinie ciśnienie spadło do 90 na 60, ale wkrótce pojawiły się niepokojące objawy. Zdrętwiała prawa ręka, opadł kącik ust, a mowa stała się niewyraźna. Na szczęście syn zdążył na czas pomóc i diagnoza była oczywista. Kobieta doznała udaru. Niestety takie sytuacje nie są odosobnione. Badania naukowe pokazują, że analiza danych 300 tysięcy pacjentów z udarem niedokrwiennym oraz prawie 80 tysięcy z udarem krwotocznym wykazała, że stosowanie krótko działających leków kilka dni przed lub po niebezpiecznym zdarzeniu zwiększa ryzyko udaru czterokrotnie. Dlaczego tak się dzieje? To proste. Gwałtowny spadek ciśnienia zmniejsza dopływ krwi do mózgu i serca. Jest to szczególnie niebezpieczne, jeśli naczynia są już uszkodzone przez miażdżycę i stają się kruche. Strach przed wysokimi wartościami na ciśnieniomierzu skłania człowieka do nagłych działań, ale efekt może być odwrotny. Obciążenie naczyń tylko się zwiększa, a ryzyko udaru rośnie. Co więc robić przy nagłym wzroście ciśnienia?
Częste stosowanie kaptoprilu i moksonidyny pod język jest zdecydowanie niewskazane. Ważne jest, aby pacjent miał dobraną, stabilną terapię, która kontroluje ciśnienie przez 24 godziny na dobę, zapewniając jego płynne i bezpieczne obniżanie. Właśnie takie podejście chroni serce i mózg oraz minimalizuje ryzyko powikłań.
Błąd numer 2. Samodzielne rozrzedzanie krwi aspiryną lub kardiomagnylem bez wskazań. Bardzo często pacjenci myślą, że jeśli mają podwyższone ciśnienie, wystarczy po prostu rozrzedzać krew, aby chronić serce i naczynia. Pozwólcie, że przytoczę kilka obrazowych przykładów, aby pokazać, jak bardzo może to być niebezpieczne. Miałam pacjentkę w wieku 68 lat, która cierpiała wyłącznie na nadciśnienie. Nigdy nie przeszła ani udaru, ani zawału. Jej dobra znajoma poradziła jej przyjmowanie kardiomagnylu profilaktycznie. Pacjentka postanowiła zacząć od wyższej dawki, aby lepiej się zabezpieczyć. Minęło pół roku i pewnego dnia zauważyła, że stolec stał się całkowicie czarny. Był to sygnał poważnego krwawienia z przewodu pokarmowego, wywołanego przez aspirynę. Na szczęście w porę zgłosiła się po pomoc medyczną i udało się zatrzymać powikłanie. Moi drodzy, apeluję, nigdy nie leczcie się na podstawie rad babć, koleżanek, sąsiadów czy filmów z internetu. To bardzo poważne leki i powinny być stosowane wyłącznie zgodnie z zaleceniami lekarza prowadzącego. Tylko on zna pełną historię waszej choroby i ma kompetencje do właściwego leczenia. Inny przypadek pokazuje drugą stronę medalu. Pacjentka w wieku 72 lat przeszła zawał serca i miała wszczepiony stent w tętnicy wieńcowej. Po operacji zalecono jej przyjmowanie leków przeciwpłytkowych, aby zapobiec ponownej zakrzepicy. Jednak przestraszyła się możliwych krwawień i samodzielnie przerwała leczenie. Po 3 miesiącach doszło do kolejnego zawału. Uszkodzenie mięśnia sercowego było znacznie większe i ponownie trafiła do szpitala. Te przykłady pokazują, jak ważne jest stosowanie aspiryny i podobnych leków wyłącznie zgodnie z wskazaniami. Mianowicie są one przepisywane po poważnych zdarzeniach sercowo-naczyniowych, zawale serca, udarze niedokrwiennym, wszczepieniu stentu lub operacjach na tętnicach. U osób z podwyższonym ciśnieniem, ale bez takich wydarzeń, korzyści z aspiryny są minimalne, a ryzyko działań niepożądanych, szczególnie krwawień, może znacznie przewyższać potencjalne korzyści. Badania potwierdzają, że u zdrowych osób powyżej 70 roku życia, bez incydentów sercowo-naczyniowych, aspiryna praktycznie nie zmniejsza ryzyka zawału, natomiast zwiększa prawdopodobieństwo krwawień z przewodu pokarmowego.
Dlatego samodzielne rozrzedzanie krwi może być nie tylko bezużyteczne, ale także niebezpieczne. Proszę Was, pamiętajcie o tym. Wniosek jest jasny. Stosowanie aspiryny lub kardiomagnylu powinno być zawsze indywidualnie dobrane i kontrolowane przez lekarza. Nie eksperymentujcie z dawkowaniem i nie rozpoczynajcie przyjmowania bez wskazań. Wasze serce i naczynia zasługują na bezpieczne i profesjonalne podejście.
Błąd numer 3. Częste stosowanie kroplówek. Wielu pacjentów jest przekonanych, że kroplówki są uniwersalnym środkiem na obniżenie ciśnienia i ochronę serca. W rzeczywistości ich główne przeznaczenie jest zupełnie inne. Są one bardziej ukierunkowane na wspieranie pracy serca, poprawę ogólnego samopoczucia oraz uzupełnianie płynów, ale nie na leczenie nadciśnienia. Istnieje wiele wariantów takich koktajli: Actovegin, Meldonium, Mexidol, Cytoflavin, Ryboksin i inne. Każde centrum oferuje własne mieszanki o różnej koncentracji i kolorze, co sprawia wrażenie, że leczenie jest spersonalizowane i bardzo skuteczne. Jednak ważne jest zrozumienie, że poważne badania kliniczne nie potwierdzają, iż częste stosowanie kroplówek zmniejsza ryzyko udaru lub zawału. Ich wpływ na ciśnienie tętnicze i długoterminową ochronę serca jest bardzo ograniczony. Pacjenci często odczuwają subiektywną poprawę samopoczucia, nazywa się to efektem placebo, i zaczynają myśleć, że problem z ciśnieniem został rozwiązany. W rzeczywistości takie procedury nie zastępują codziennej, sprawdzonej terapii farmakologicznej. Jeszcze jedna ważna kwestia: kroplówki powodują dodatkowe obciążenie wodne organizmu. Dla osoby z nadciśnieniem może to być niebezpieczne, ponieważ nadmiar płynów podnosi ciśnienie i zwiększa obciążenie serca. Ryzyko wzrasta, jeśli zabiegi wykonywane są w wątpliwych lub słabo wykwalifikowanych ośrodkach, gdzie przestrzeganie sterylności i właściwego dawkowania nie jest gwarantowane. Podsumowując, kroplówki mogą być przyjemnym wsparciem dla samopoczucia, ale nie można na nich polegać jako na podstawowym leczeniu nadciśnienia. Aby kontrolować ciśnienie i zmniejszyć ryzyko powikłań, ważne jest stosowanie metod opartych na dowodach naukowych, regularnych leków, odpowiednio dobranej terapii oraz stałej kontroli u kardiologa. Pamiętajcie, że zdrowie serca wymaga systemowego podejścia, a nie przypadkowych procedur i koktajli, które tworzą jedynie iluzję bezpieczeństwa.
Błąd numer 4. Stosowanie suplementów diety.
Wielu pacjentów jest przekonanych, że przyjmowanie potasu i magnezu w postaci tabletek lub suplementów diety to pełna troska o serce. Rzeczywiście, te mikroelementy są bardzo ważne. Potas pomaga regulować pracę serca i utrzymywać prawidłowe ciśnienie tętnicze, a magnez uczestniczy w skurczach mięśnia sercowego oraz w gospodarce elektrolitowej. Niedobór tych substancji może negatywnie wpływać na zdrowie serca i naczyń krwionośnych. Należy jednak zrozumieć, że systematyczne przyjmowanie suplementów diety nie zastępuje zdrowego stylu życia. Najbezpieczniejszym i najbardziej skutecznym sposobem dostarczania niezbędnych mikroelementów jest zróżnicowana dieta. Świeże warzywa, zielone warzywa liściaste, owoce, rośliny strączkowe oraz produkty pełnoziarniste zawierają potas i magnez w naturalnej formie, którą organizm przyswaja lepiej niż tabletki. Codzienne spożywanie takich produktów nie tylko wspiera serce, ale także poprawia ogólną kondycję organizmu. Niesystematyczne przyjmowanie suplementów 2 razy w miesiącu lub według nastroju nie daje zauważalnego efektu i tworzy jedynie iluzję dbania o zdrowie. Pacjenci mogą pomyśleć, wziąłem tabletkę, więc serce jest chronione, ale nie zastępuje to regularnych działań wspierających zdrowie. Dla prawdziwej profilaktyki ważne jest połączenie kilku czynników: prawidłowego odżywiania, odpowiedniej ilości snu, utrzymywania aktywności fizycznej oraz kontrolowania ciśnienia tętniczego i poziomu cholesterolu. Innymi słowy, zdrowie serca to nie jednorazowa tabletka, lecz kompleksowa troska każdego dnia. Suplementy mogą być przydatne jedynie jako uzupełnienie diety, kiedy występują niedobory i po konsultacji z lekarzem. Zrównoważone codzienne nawyki to prawdziwy fundament silnego serca i stabilnego ciśnienia. Podsumowując, omówiliśmy 5 najczęstszych błędów przy nadciśnieniu. Gwałtowne obniżanie ciśnienia krótko działającymi lekami, samodzielne rozrzedzanie krwi, częste stosowanie kroplówek, nieregularne przyjmowanie suplementów diety oraz ignorowanie nadciśnienia. Każdy z tych błędów może być niebezpieczny i zwiększać ryzyko powikłań sercowo-naczyniowych. Najważniejsze, co warto zapamiętać, drodzy przyjaciele, kontrola ciśnienia, właściwy dobór leków oraz codzienna troska o zdrowie to rzeczy, które realnie chronią Was przed problemami. A teraz chcę poznać Waszą opinię. Napiszcie w komentarzach, czy zdarzyły się Wam niekontrolowane wzrosty ciśnienia i jak wtedy działaliście? Czy stosujecie jakieś leki lub suplementy dla serca i jak często? Co jest dla Was najtrudniejsze w codziennej kontroli ciśnienia? Pomiary, przestrzeganie schematu przyjmowania leków czy zmiany stylu życia?
Wasze doświadczenie jest ważne nie tylko dla mnie, ale również dla innych widzów, ponieważ wspólna dyskusja pomaga zrozumieć, że nie jesteście sami i jak najlepiej dbać o swoje zdrowie. Dziękuję Wam za uwagę i zaufanie. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić nowych wartościowych materiałów z zakresu kardiologii, w których dzielę się sprawdzonymi informacjami i praktycznymi poradami dotyczącymi codziennej troski o serce. W następnym filmie omówimy nowy, ważny temat. Spadło ciśnienie? Jak pomóc sobie w domu? Opowiem, co robić przy nagłym spadku ciśnienia, jakie bezpieczne metody pomogą poprawić samopoczucie oraz kiedy należy pilnie zgłosić się do lekarza. Śledźcie aktualizacje i razem sprawimy, że wasze życie stanie się spokojniejsze i bezpieczniejsze dla serca.